Dzień dobry, tu Kazimierz. Jesteśmy na boisku przy kościele baptystów w Ocean City, Maryland. I tutaj Paulinka i Łukaszek uczestniczą w szkółce. W szkółce, w takiej szkółce piłkarskiej letniej.
What did, what did they send you?
They sent me water bottles and these.
Oh, sorry.
These are the kindergartners.
Hi, hello. Jak tam było?
Dobrze.
A czy te dyplomy to już rozdane? Czy były rozdawane dyplomy? Paulinka? Bo miały być za piętnaście dwunasta rozdawane jakieś dyplomy, certyfikaty. To były rozdawane, czy jeszcze nie?
O, tam jest.
No to idźcie po te dyplomy. Aha, czy Paulinka jest tutaj w innej grupie, rozumiem? I Łukaszek w innej grupie. Bo Łukaszek ma sześć lat, Paulinka dziewięć. I tutaj.
Hunter went to the bathroom. Who else went to the bathroom?